Witajcie, nazywam się Anna Poniatowska, jestem wizażystką i szkoleniowcem marki Pierre Rene. Marka Pierre Rene jest marką polską z wieloletnim doświadczeniem, istnieje na rynku ponad 25 lat. W swoim asortymencie posiada bogatą gamę kosmetyków do makijażu, którymi możemy wykonać zarówno makijaż artystyczny, jak i dzienny, użytkowy. Teraz omówimy sobie pędzle i akcesoria do makijażu. Pamiętajcie, żeby wykonać perfekcyjny makijaż, należy mieć dobrane odpowiednie pędzle. Zaczniemy sobie od korektora. Aby ukryć niedoskonałości, zasinienia pod oczami, delikatne wypryski, używamy pędzelka numerek 108. Jest to pędzelek z włosia syntetycznego, przeznaczony do aplikacji korektora. Po korektorze aplikujemy podkład. Podkład najlepiej nakładać pędzelkiem numerek 104. Jest to pędzelek do aplikacji właśnie podkładu lub Beauty Sponge. Jest to gąbeczka, bardzo mięciutka, bardzo profesjonalna i właśnie tym aplikujemy podkład. Po podkładzie należy wykończyć makijaż, żeby był bardziej trwały. Używamy pudrów utrwalających. Do pudru najlepiej używamy takiego szerszego pędzelka 107 lub 106. On jest bardziej taki płaski. I pamiętajcie, ruchem wklepującym dogniatamy, dociskamy stempelkowo puder, czy też prasowany, czy sypki. Aby wykonturować sobie twarz, czy nałożyć rozświetlacz, róż, najlepiej sprawdzi nam się pędzelek 105. Jest to pędzelek włosia syntetycznego, taki ścięty i tutaj on służy do aplikacji różu, rozświetlacza, czy też do konturowania. Kolejnym etapem będą brwi. Do brwi marka Pierre Rene stworzyła rewelacyjny pędzelek, który jest wykończony szczoteczką, która wyczesuje nam nadmiar produktu. I tutaj pędzelek, który jest bardzo cieniutki, ścięty, wykonuje precyzyjne właśnie linie brwi. Można ładnie nim zbudować ramy całej brwi. I to jest pędzelek 201. Posiadamy również pędzelek do linera, czyli do robienia kreski. Tutaj możemy użyć na przykład naszego linera żelowego lub też możemy użyć kredki i delikatnie rozetrzeć. Wtedy mamy taki delikatny smogaj, rozdymiona nasza kredka będzie. Też możemy go użyć do aplikacji cieni. Wtedy optycznie zagęszczamy linię rzęs. Jak nakładamy cień, będzie bardziej taki delikatny.
Do aplikacji pomadek, błyszczyków mamy też stworzony specjalny pędzelek. Pamiętajcie, lepiej, precyzyjniej możemy wyrysować sobie nasz cały łuk tutaj kupidyna specjalnym pędzelkiem. Jest to bardzo taki pędzelek płaski, który pięknie wyrysuje nam całe usta. Teraz zajmiemy się oczami. Tutaj mamy większą gamę właśnie produktów do nakładania cieni. Zacznijmy od cienia bazowego. Tutaj nam posłuży taki bardziej szerszy pędzelek. To jest numerek 205. On właśnie służy do aplikacji cienia bazowego lub też świetnie się będzie sprawdzał do cienia pod łukiem brwiowym. Jeżeli chcemy zrobić kształt, nadać oka, do tego nam posłuży pędzelek numer 207. Jest to pędzelek, taki kuleczka. I jeszcze mamy mniejszą kuleczkę. On służy właśnie do wyrysowania całego kształtu oka, do rozblendowywania. Ma specjalnie właśnie taki kształt, żeby ładnie wyrysować sobie cały tutaj owal, nasz kształt oka. I do tego mamy właśnie dwa pędzelki. Jest to z taką większą główką i mniejszą. Ważną rzeczą jest również, że jak malujemy oczy, żeby też podkreślać dół oka. Do tego służy pędzelek 203. On jest bardzo płaski, taki mięciutki, świetnie nadaje się przy linii rzęs. On ładnie cienie rozprowadza i nie podrażnia dolnej okolicy oka. Jeżeli mamy problemy, że bardzo nam łzawi oko, jeżeli używamy pędzelków, wtedy używamy aplikatora i tutaj nie ma możliwości żadnego podrażnienia. Ten aplikator służy również do aplikacji cieni sypkich, bo pamiętajcie, cienie sypkie nie aplikujemy zwykłymi pędzlami, bo jeżeli nabieramy cień, on się wbija nam we włosie i połowa tego produktu zostaje w tym włosiu, to dlatego używamy aplikatora. Tutaj w zestawie są aplikatory wymienne, także jak nam się zużyje, zniszczy, wymieniamy tylko końcóweczkę. Jeszcze pokażę ten pędzel, który nam został. Jest to bardzo taki cieniutki pędzelek. On też służy możemy nim aplikować właśnie w kącikach, jeżeli chcemy sobie rozświetlić, jakiś jaśniejszy cień nanieść do kącików, na dolną część czy na górną, czyli do kącików. Czyli zobaczcie, tutaj w tym asortymencie mamy bogatą gamę pędzli, czyli do każdego produktu dobierzemy sobie odpowiedni pędzelek. Ważne też jest czyszczenie pędzli. W asortymencie marki Pierre René występuje również produkt, który świetnie doczyszcza nam pędzle. Pamiętajcie, pędzle się również pierze, jak i czyści. On jest w sprayu, także w każdej chwili możemy sobie spryskać pędzelki i mamy czyste. Jak przechowywać pędzle? Do tego polecam naszą tubę. Pamiętajcie, że pędzle nie zostawiamy otwarte, bo nam się mogą zabrudzić, zakurzyć. Do tego właśnie służy profesjonalna tuba. Jest zamykana, więc możemy sobie schować nasze pędzelki i żaden kurz, brud nie będzie się dostawał do naszych pędzli.
Jeżeli jesteśmy profesjonalną makijażystką lub lubimy się malować, polecam pas na pędzle. Tutaj możemy sobie włożyć, wszystkie poukładać. Tutaj mamy też miejsce na gąbeczkę. Jeżeli wykonujemy profesjonalne makijaże, jest to dla nas bardzo wygodny sposób, bo zapinamy sobie na pas i tutaj mamy wszystkie rodzaje pędzelków.